Sia, to ja. Dzisiaj będzie odcinek z PoE. Duo PoE. Woj plus Witchka. No i co? Zapraszam.
Siema.
Siema. Dobra, i ogólnie
Pa, moi ziomkowie.
to polega tak, że sobie idziemy i kurwa bijemy. Ogólnie mój build, wiesz na czym będzie polegał? Na tym.
To to Erika Ramusa jest, kurwa? Kurwa, myślę, że to wujo Rika, nie? Ty, wjebałem się! Co? Czemu sobie one shot od tej umiejętności? No to mnie, co ty mnie dymasz, kurwa? Ty może ja mało H P miałem?
A, i co, miałem ci jeszcze powiedzieć tak. Kurwa, bo to się bije.
Nie, no mi się tam samony biją, nie?
No. Yy, patrz, jak klikniesz U, nie? To masz mapę świata.
No.
I jak masz yy, czaszki albo skrzynka, to znaczy, że na mapie jest jeszcze boss albo jakaś lepsza skrzynka, nie?
Mam Ema Zahara,
These indicators when their stun meter is almost full.
który normalnie daje mi ten.
Use Bone Shatter to stun them instantly and deal a high damage explosion.
Mm. Jak to się nazywa?
No nie wiem.
No dosłownie działa jak Ema Zahara, nie? Po śmierci się prze przetransferuje na następnego ziomka. Trucizna.
Nie będziemy tak lutować. Lecimy, to jest ta skrzynka? Pokazana? Tak. Jeszcze boss tu jest.
A to nie idziemy wszędzie?
Nie.
Aha. Rzeczy dostałem. O helmet to jest Evasion rating. Co to jest Evasion?
To jest coś...
A ja to a, armor wolę.
To jest y, szansa na uniki. Dobra, chodź na bossa.
Wszystkie, fla wszystkie flaski są nieskończone?
Nie. Masz tam pisze, że, y, że masz czterdzieści, masz sześćdziesiąt użyć i dziesięć konsumujesz.
Aha. E, w sensie chodzi mi, bo to, że są nieskończone, to czaję, w sensie, że są skończone, to czaję, ale chodzi mi, że one się jakby re recoverują, nie?
Chodź tu.
Aha.
No.
Dobra. Myślałem, że ty poszedłeś już.
Tu chodź. Nie daj się zamrozić.
Ty, bo ja minionsów nie mam. A czekaj, ja summonuję, kurwa.
Ona będzie respić zaraz.
To jest.
Ty bijesz ją?
Nie.
Aha.
<laughs> Wyjebało mnie.
Servers are not yet online. You have been placed in a queue to log in when they come up. Czemu nagle z kolejki sto dziewiętnaście zrobiłem się dwie, <laughs> trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć?
Nie, ja od razu, bo mnie pierwszego wyjebało, ja od razu wszedłem i ten. Ty, cofnęło nas, nie mamy tych lutów.
Aha, to zajebiście.
<laughs> Exalted Orb, motherfucker. W środku dnia. I of Amiro. Ale się ludzie wkurwili.
Aha, mogę sobie wybrać, jaki atrybut chcę. O ty kurwo.
No niech dropnie mi jakiś tuchen w końcu.
Mm. Ja miałem tu henda i go sprzedałem.
Bo jest ulepszenie dla woja, nie? Że może mieć yy, dwa tuchendy w ręce.
No. Ty, ja mam jakieś kombo chyba umiejętności.
No, jakie?
Że, że mi się s... Mogą te, kurwa. Moje samony mogą nakładać trutkę. Z skilla kolejnego. Kurwa, co tu się dzieje, ty? No zostaw mnie, pedofilu, no. O.
No różdżkę dostałem, kurwa.
Ja też. Eee, a nie, two hand mace dostałem.
O. Yy.
O, jakiś cold resistance.
No i kliknij na to prawym.
A.
Ja to nosiłem kurwa cały akt, nie?
Evasion rating.
Ale jak coś.
<laughs> Helmet. Możemy się już teraz wymieniać?
Nie wiem właśnie, jak to działa.
O, można wyrzucić.
Aha, ty. Yy, zapierdoliłem ci. A, to jest Attuted Wand jakiś, to masz.
No tak. Po prostu kliknij. No. O. To mi chodziło.
Masz tu jeszcze, e.
A ja nie... No, to weź sobie, to sprzedaj.
A, no Boże.
Bo jak ja mam, patrz, dwuręczną, to nie mogę mieć tarczy.
Eee, mamy osobny lód, czy jak?
Yy, jak coś wyleci, to albo jest moje, albo twoje.
A, spoko.
Jakby loot jest taki sam, ale jest dzielony na dwa.
Spoko.
A i się... Yy, dowiedziałem, że można powtarzać te mapki, nie? Kurwa, skrzynki tam po prostu nie zrobił. A, ej, chodź do mnie już. Gdzie jesteś?
<clears throat> Idę, idę. Um, sprawdzałem tego, te. Jak się nazywa? Quality.
Ty teleportem się cofaj. Jak masz skille po prawej, nie?
Jakim teleportem?
Damian.
Mhm.
To masz create portal to town.
A no to to wiem, no to, to do twojego weszedł, wszedłem po prostu.
A, to mogłeś moim wyjść.
Nie, nie było już.
A, no dobra. To ja muszę... Ej, masz chesta tutaj.
I have received reports of a number of villagers hiding at the P F L logging site.
Czekaj, bo najebałem tą jakąś szmatę.
Travel there and convey my order to return.
Woodman's Locker, o.
Chodź.
Anyone refusing my authority should be considered a traitor and a criminal.
Scroll of Wisdom.
Deal with them as you see fit, but bring their bodies back to the manor.
Wyrzuć mi ten.
Mm.
Y, to se weź. To dla ciebie. I daj mi y, kask mój.
Ja go na sobie mam.
A.
Taki.
A, dobra, ja pojebałem te.
Lair. How deep does it go?
To oni tacy kurwa już ten, twardzi.
O, masz but z quality.
Właśnie.
Jak już ten.
Aha, tu to pisze, no to kurwa, to mnie ojebałeś.
Mówiłem pod nazwą.
Ale ja myślałem, że tak directly pod nazwą. A to jest jeszcze w statystykach tych.
Tak.
O co?
Normalnie trutkę nakładam na swoje samony. To. Kurwa.
Ja wchodzę w level.
Aha, nie tu. Ty.
Muszę jebałem. Ci kurwo.
Opening jajek, nie?
Jaką masz tą? Szatę? Niebieską czy zwykłą?
Mm, niebieską. Hail Pilgrim Vestments.
No.
A co?
Nic.
O, dostałem trutkę. Kurwysynie, zostaw mnie. O, powiedziała Rice. Ten? San Jinwoo? O, niebieski przeciwnik.
O, ich widać, jak spadają, wiesz? Tylko zawsze się wpierdala.
A nie, ja, ja się po prostu spodziewałem. <laughs>
Tu szukałem bossa. Kurwo.
O, scroll of, scroll of Wisdom.
Czekaj, yy, nam brakuje, tu jest tylko boss. I kurwa.
O, skurwysyn. A też masz Energy Shield, czy nie?
Nie, nie, to z itemów jest, albo z y, tych.
No tak, no ale czy ogólnie twoja postać ma? Chyba ma, nie?
Można, bo to ja wszystko mogę mieć to co ty. Tylko mam inne skille.
O.
Ja później będę miał, ale no, ja będę bosował na po prostu H P i... O! To tu nie. Jeszcze nie.
O skurwysyn.
Ale łapczywi. Na kaskę.
Ty kurwo, jak ja go o. No nie da, nie da się.
Ty, Scroll of Beast na jeden golda, nie?
Nie, no, Scroll of Wisdom też ci daje, tylko po prostu jeden golda jeszcze dodatkowo.
No ja teraz tylko golda dostałem, ten Scroll of Beast był twój. Chodź.
A, no to chyba, że.
Ja widzę, co ci leci. Tylko nie mogę tego podnieść, bo jest twoje. Stój, Damian.
Oho.
On się przemieszcza, więc...
Kurwa, już hita dostałem.
O kurwa! Uważaj na truciznę, nie? Bo ona leży na ziemi. Ja...
Cały czas kurwa mu trutkę nakładam frajerowi, nie? <clears throat>
No ja próbuję go ten...
Oj.
No to weszło...
O, fajnie.
W tej aktualizacji jest. Weszło, że on ma jest swojego ziomka za plecami, może ci jebnąć w plecy. O kurwa. Ty, jest problem.
Czemu?
Potki mi się skończyły.
Tak ci płotki, o tak. No kurwysyn.
Możesz mnie odrodzić?
O kurwa. A gdzie leżysz? A, widzę cię. Mogę. O kurwa. Dyma mnie? Czemu ja się nie rozuje? A, dobra. No kurwa. Ale teraz damage dostawał. Kurwy syn. O kurwa! O, go dymam! W sensie ja go dymam, no moje samony. <laughs> Ale na kurwa ta trucizna.
A horrific task. To protect death, I'll do it again.
Porn Gloves?
Ty!
O, portal Atom.
Tego dostaliśmy. Jak to się nazywa?
Hmm.
Yy... Mów.
The craftsmanship, it's exceptional.
Dostałeś chyba jakiś złoty item podniosłeś, nie?
Nie, to nie jest złoty. To jest ten. Ekskluzywny.
Hmm? Czekaj, o Wanda bym potrzebował. Kurwa.
Dzięki.